Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu pokażę Wam, w jaki sposób dodać wykres za pomocą ręcznego, samodzielnego wybierania źródeł danych. Wykres dodamy na podstawie takiej prostej tabelki, natomiast ten sposób będzie mógł dotyczyć również bardziej rozbudowanych danych, gdzie będziemy w stanie bardzo precyzyjnie określić, jaka część tabeli ma zostać ujęta na wykresie, jaka kolumna, albo nawet jaki fragment kolumny. Żeby dodać samodzielnie ręcznie wykres, zaznaczamy puste pole poza naszą tabelą, przechodzimy do zakładki Wstawianie oraz wybieramy typ wykresu. Wybierzmy wykres kolumnowy. W tym momencie do Excela zostało dodane puste pole, które my będziemy teraz zapełniać danymi, które znajdują się na naszej tabelce. Oczywiście po dodaniu wykresu zawsze na górze na wstążce pojawiają się dwie dodatkowe zakładki, projekt wykresu oraz formatowanie. Te zakładki znikają w momencie, gdy my klikniemy pole poza polem naszego wykresu, czyli po prostu jakąś inną pustą komórkę. Zaznaczam więc jeszcze raz wykres, przechodzę do zakładki projekt wykresu. No i tutaj najbardziej interesuje nas opcja zaznacz dane. Wybieramy przycisk zaznacz dane i w okienku, które teraz nam się pojawi, mamy do wyboru dwa elementy. Serię danych, czyli tak naprawdę dane, które mają znaleźć się na moim wykresie, oraz etykiety, czyli opis tych danych. W naszym przypadku etykietami będą nazwy miast, a seriami danych będzie udział oraz udział poprzedni, zaprezentowany według wartości procentowych. Klikam więc dodaj. Oto nasza pierwsza seria danych. Nazwą pierwszej serii danych jest udział, zaznaczam więc nagłówek kolumny udział. Jako wartość serii usuwam jedynkę po znaku równości, zostawiając znak równości, a następnie zaznaczam po prostu procenty, czyli wartości w tej kolumnie udział, które mają znaleźć się na moim wykresie. Klikam OK. To samo robimy z udziałem poprzednim, czyli klikam dodaj. Nazwą jest udział poprzedni, a wartością serii dane znajdujące się poniżej. Zaznaczam je, klikam OK. W tym momencie brakuje nam tylko etykiet, czyli zamiast cyfr od 1 do 9 powinny być miasta, więc po prawej stronie okienka wybieram opcję Edytuj i zaznaczam nazwy miast, klikając OK. Jeżeli mamy wszystko już dodane, klikamy po prostu OK. W ten sposób możemy dodać precyzyjnie, które części tabeli źródłowej mają znaleźć się na naszym wykresie, która kolumna, które wiersze, zaznaczając zawsze w ten sam sposób. Czyli przechodzimy do zaznacz dane, a następnie wybieramy kolejną serię danych, a na końcu etykiety. Jeżeli potrzebujesz więcej porad z Excela, szkoleń, napisz na biuro@uirp.pl. Zapraszam również na moją stronę uirp.pl. Nie zapomnij zasubskrybować kanał, raz w tygodniu dodaję film dotyczący Excela bądź porad e-commerce.